Dzień dobry, nasi mili widzowie. Witamy Was w kolejny dzień naszej pięknej wyprawy na wyspę Patmos. Zaczynamy dzisiaj dzień. Po śniadanku, proszę bardzo.
I od kawy.
I od kawy. I zobaczymy, gdzie nas nogi zaniosą w ten piękny dzień. Pogoda taka średnia na jeża. Zobaczymy, może wdrapiemy się na jakąś górę, może po... pochodzimy po plażach, może się pokąpiemy. Nie mamy jeszcze planów, a więc cały dzień przed nami.
A może nic nie będziemy robić.
Siądziemy na ławce i będziemy siedzieć. Co, co wy na to?
Tak jest.
A więc ruszamy. A więc nasi widzowie, postanowiliśmy pojechać do takiej miejscowości Kampos. Zobaczcie, tutaj w centralnym miejscu w porcie jest właśnie autobus, który jedzie w jedną stronę i w drugą stronę. Jedzie w stronę Chory, jedzie w stronę Kampos, a stamtąd pójdziemy jakieś dwa kilometry na pieszo do pięknej plaży, która nazywa się Lampi. Są podobno przepiękne kamienie. A więc jedźcie z nami. Pogoda nas nie rozpieszcza. Właśnie przyjechaliśmy autobusem tutaj do Kabi. Taka miejscowość, jest też plaża, ale my usłyszeliśmy, że taka wyjątkowa plaża jest właśnie niespotykana na świecie, która nazywa się Lampi. Zobaczcie, jest drogowskaz. A więc udajemy się do, do tej plaży tutaj Lampi, dwa i pół kilometra ścieżką. Autobus tam dalej nie jedzie. No i zobaczymy, jak jest. Uśmiechnięta Wioletka, pięknie. Cieszymy się, poczekamy, aż autobus przejedzie, bo on tam zakręca. I pójdziemy sobie taką ścieżką tutaj koło, koło gór i dojdziemy do pięknej plaży kamienistej z kolorowymi kamyczkami. Zobaczę tutaj, jak wygląda.
Tutaj nie ma nic. Zobaczmy, nie ma nic nadzwyczajnego. Tutaj w tym miejscu. Zwykła plaża nawet. Zobaczmy, nie ma ludzi. Bo też pogoda taka nienadzwyczajna. A więc idziemy tam, gdzie są piękne, kolorowe kamienie. Idziemy, idziemy. Dwa kilometry szybko przelecą. Zobaczcie, jakie są piękne widoki dookoła nas, takie dziewicze. Dużo nieużytków. Puste domy. Nikt nie chce mieszkać w takim miejscu na Patmos. Nie widać w ogóle żadnego ruchu, żadni ludzie nas nie mijają. Samochód jeden na rok. A więc sobie idziemy. Idziemy sobie do plaży Lampi. Ta plaża słynie z jakichś takich właśnie nadzwyczajnych kamieni, bardzo kolorowych. Przekonamy się, czy jest tak jak w katalogach, czy są przekolorowane, prawda, kochanie? Przereklamowane, przekolorowane. Wszyscy zachwalają, że taka piękna plaża wyjątkowa na świecie, z takimi bardzo kolorowymi kamyczkami i musimy ją zobaczyć. Proszę Państwa, zobaczmy tutaj przy drodze, jakie wielkie, takie już suche kopry rosną. Zobaczcie, jakie potężne, jakie potężne one są, te drzewa. Taki normalnie wielki, suchy koper. Takie egzotyczne. Pięknie. Idziemy, idziemy. Już pewnie jakiś kilometr przeszliśmy. Z miejscowości Kambo pisało dwa kilometry. A więc jesteśmy gdzieś w połowie drogi. Nastroje dopisują. Idziemy uśmiechnięci. Pogoda nie dopisuje. A więc docieramy do morza. Jest, wyłoniło się morze na naszym horyzoncie. Przeszliśmy i jest jakaś plaża i morze. Tam jeszcze jesteśmy wysoko, tam musimy zejść. Schodzimy teraz w dół, w stronę plaży. Pięknie wokół nas.
I taka troszkę samotność, nie ma towarzyszy. Zobaczmy dookoła. Trudno spotkać drugiego człowieka. Samochód przejeżdża raz na, na godzinę. A więc jakieś nowe prze, przeżycia mamy teraz tutaj.
A więc to jest Patmos, kochani.
To jest Patmos i tutaj zobaczmy, został zesłany święty Jan. I przez dwa tysiące lat za wiele się pewnie nie zmieniło, ponieważ to wtedy też była taka mało zamieszkana wyspa. Święty Jan został tutaj zesłany, żeby nie głosił Ewangelii, a więc była szansa, że będzie mało słuchaczy. No i do dzisiaj tak samo jest bardzo mało mieszkańców, taka opuszczona, taka skalista, taka niedostępna. No i właśnie poznajemy jej zakątki. To jest wyspa pątnicza, a więc ciężka do zdobycia, ciężko dopłynąć, ciężko tutaj przeżyć, niewygodna. Człowiek jest cały czas,
A trzeba podziwiać tych ludzi, którzy tu mieszkają, bo mają naprawdę duże gwoździki, żeby przeżyć.
i teraz tak mówimy, niewygodna, niedostępna, przyjeżdżajcie, pięknie jest. <laughs> Dochodzimy do plaży. Jesteśmy już naprawdę parę metrów od plaży. Zaraz się przekonamy, czy są aż takie wyjątkowe tutaj te piękne kamienie kolorowe. Czy było warto tutaj przychodzić tyle kilometrów. No są kolorowe, nie powiem, że nie, ale jak to się mówi, ale jak to się mówi, nie urywam. Niektóre dość ładne. Takie w paseczki, w kreseczki.
Tam czy taki. Zapytacie Marku, zapytacie Marku, czy jesteś zadowolony? Przyjechaliśmy tutaj piętnaście minut autobusem, jakieś może osiem kilometrów. Później na pieszo, bo autobus nie jedzie tutaj do końca, jakieś czterdzieści minut spacerkiem, trzy kilometry okazało się, że jest. No i zobaczmy, coś znalazłem, piękne kamienie, ładne kolory, ale jak już wcześniej wspomniałem, no to jeżeli by chodziło tylko po to dla samych kamieni, to nie warto. Plaża, zobaczcie sami, plaża, zobaczcie sami, jest w takim ustronnym miejscu. Jak ktoś lubi wypoczynek właśnie w takim miejscu, że jest spokój, daleko od miasta, to na pewno się będzie podobało. No, nam nie dopisała pogoda. A więc nieudana wycieczka tutaj na tą plażę, ale zobaczmy, jesteśmy na wyspie Patmos. No i to zawsze jakieś nowe przeżycia.
Nowe, poznane miejsca i szukamy kamieni. Może znajdziemy coś wyjątkowego. Zobaczmy, są naprawdę kolorystycznie są bardzo ciekawe. Tylko że nie mają takich ciekawych kształtów, bo wszystkie są takie bardzo, bardzo okrągłe i, i jakieś tam postacie, takie jak właśnie robię z kamieni. Trudno znaleźć coś, coś takiego. Zobaczcie, no. Kolory, kolory są obłędne. Naprawdę opuszczamy już to piękne miejsce. Wracamy do portowego miasta, do Skali na wyspie Patmos. A więc zobaczymy się za chwileczkę. Pomachajmy naszym widzom.
Słońca nie ma,
Słonka nie ma, to od razu jest smutno. Ale miejmy nadzieję, że wy jesteście weseli.
ale kamyki są faktycznie kolorowe.
Kolorowiutkie, ładne. Coś z nich ułożymy i pochwalimy się, prawda?
Tak jest.
Tutaj taki skwerek. Zobaczcie, same restauracje dookoła mnie. I tak nie ma wielkiego parcia. Jak widzę na te restauracje, świecą, świecą, świecą raczej pustkami. Niewiele ludzi się stołuje, a jest pora obiadowa. A więc, tak jak wspominaliśmy, ta wyspa to taka trudna wyspa jest. Dlatego tutaj był zesłany święty Jan. Zobaczmy, już dwa tysiące lat temu też uchodziła za taką trudną wyspę i nic się nie zmieniło. Tu następna piękna restauracja.
Pisze restauracja, ale my wybieramy zawsze tańsze rozwiązania. Nie musi być tak ekskluzywnie. Zobaczmy, znajdujemy się teraz tutaj nieopodal, nieopodal portu. Muszę przestać, bo mówią na statku i nic nie będziecie rozumieć z tego, co mówię, prawda? Następna próba, może teraz się uda. I znajdujemy się teraz tutaj przy pozostałościach, przy pozostałościach, przy pozostałościach baseniku, który właśnie chrzcił święty Jan. Tutaj zobaczmy pozostałość muru z dziewięćdziesiątego piątego roku. Święty Jan właśnie w tym miejscu chrzcił nowych chrześcijan. I tutaj jest kaplica. Zobaczymy, a może otwarte? Nie, niestety nie. Drugie drzwi. Kaplica zamknięta. Kaplica chrztu świętego Jana w tym miejscu właśnie, jak pokazuje tutaj ta ikona, w tym miejscu święty Jan dokonywał chrztów pierwszych chrześcijan. Tu byli chrzczeni chrześcijanie na tej właśnie wyspie Patmos przez dwa lata, kiedy to przebywał święty Jan. I tym to akcentem żegnamy się z wami.
Żegnamy się z Patmos.
Za niedługo zapadnie noc, poczekamy do północy i odpłyniemy z tej pięknej wyspy. Wszystko co piękne szybko się kończy, ale miejmy nadzieję, że może jeszcze kiedyś
A my mamy nadzieję, że przyjdzie tu słoneczko, że turyści będą się cieszyć słońcem, bo dzisiaj niestety zrobiło kaprysa.
taka zima w lecie zapanowała tutaj na wyspie Patmos, ale cieszmy się tym, co jest.
A jak widzicie, słoneczka nie ma, to i Patmos smutno.
A więc do zobaczenia w następnych, w następnych naszych vlogach.
Do zobaczenia wkrótce.
Trzymajcie kciuki, gdzie was zabierzemy, co wam pokażę.
Sama nie wiem.